Wiesz co, nie, niedobrze, no po prostu jestem ciągle zmęczona, no zasuwam jak niewolnik. Co nie zrobię, to są niezadowoleni.
Też nie mam czasu, cały czas.
Nie wiem, płacić nie chcą, tylko są wymagania.
Ale wiesz, w robocie, jak to zwykle, jak to wiesz, zawsze w niedoczasie, a szef i tak niezadowolony potem i to co i tak zrobił.
No po prostu beznadzieja.
A ty co nic nie jesz?
W ten sposób to nie możemy działać. To trzeba zrobić inaczej.
Cześć kochani!
No, Marzenka.
Cześć, jak dobrze was widać, widzieć.
No cześć, a co ty taka radosna? A co ty taka radosna jesteś?
Coś się wydarzyło? Coś się stało?
Tak. Spotkałam pana.
Chodźcie, chodźcie do stołu.
Jakiego pana?
Pana?
Tak.
Chodźcie do No powiedz, my też chcemy wiedzieć.
Słuchajcie, zdradzę wam pewien sekret. Byłam na Reo. To zmieniło moje życie.
Reo?
Reo?
Co to jest Reo?
Dobra, co tam jakie Reo? Możemy tańczyć.
No dobra.
Pamiętasz tę imprezę? Ostatnio fajna była, nie? Mi się wydaje, że
Fajnie było. Tak odpoczęłam i było bardzo wesoło.
fajnie z wszystkimi.
Fajnie było.
Ze wszystkimi się spotkaliśmy. No to było taki dobry czas, nie? Ale... A pamiętasz Marzenkę?
No a dlaczego bym miała jej nie pamiętać?
Ona taka inna była jakaś, mi się wydaje.
Znaczy inna niż co?
Taka inna niż zawsze. Trochę inna niż my. Nie narzekała.
No ja to też się staram nie narzekać.
Ale ona była taka pozytywna. Taka jakaś...
Bardziej radosna?
Pozytywnie, No coś, wydaje mi się, że coś w tym stylu jakby bardziej radosna.
Może odpoczęła?
Nie, ona coś mówiła o jakimś sekrecie, że coś przeżyła i stąd ta radość.
Też bym się chciała tak czuć lepiej.
No, ja też. Ale pamiętasz, co było w tym sekrecie?
Nie. W sumie to ja tego nie zapamiętałam.
Zadzwońmy do niej. Dobra?
Dobra.
To co, dzwonimy?
Dzwonimy.
Dobra. Dobra.
O, Basia dzwoni. Halo, cześć Basiu.
Cześć Marzenko. Słuchaj, siedzimy tutaj z Anią sobie w kawiarni i rozmawiamy o tobie.
O.
Zastanawiamy się, na czym polega twój sekret.
Sekret? Jaki sekret?
Ostatnio byłaś na imprezie taka odmieniona.
I radosna?
Byłaś radosna, tak, tak.
A, pewnie Wam chodzi o REO.
Taki spokój od ciebie bił. Byłaś zupełnie inna niż wszyscy.
No, słuchajcie, to są rekolekcje REO i tam naprawdę poczułam taki wewnętrzny spokój i taką radość, takie coś, co po prostu sprawiło, że czuję się szczęśliwa. Słuchajcie, ale co ja będę Wam opowiadać? Przyjdźcie do kościoła już ten czwartek, słuchajcie.
Do kościoła?
Do kościoła to...
To jeszcze my się zastanowimy, porozmawiamy chwileczkę.
No właśnie, zastanowimy się. Dobra. Dzięki, pa!
Prawda? No pa.
To co?
No wiesz, nie wiem. Ja w kościele to byłam parę lat temu, no jajka musiałam pójść poświęcić. A poza tym te wszystkie afery, nie wiem.
Znaczy, wiesz co? Wiesz co, ja też nie chodzę. Ja też nie chodzę, ja to kilka lat nie byłam i nie, to nie dla mnie. Mm-mm.
Tylko wiesz, nie daje mi spokoju fakt, że kurczę, no ona chyba z nas najbardziej była zrzędliwa, no.
Nie sądzę.
I taka smutna i w ogóle, a kurczę, jest w takiej formie, że może my tak raz pójdziemy i tak sobie sprawdzimy, o co chodzi.
No masz rację, ale raz. No dobra, no dobra, okej, no raz, dobra, ale zobaczymy, zobaczymy.
Najwyżej wyjdziemy, najwyżej wyjdziemy. Raz pójdziemy.
No.
No bo tak w sumie, no w sumie ta radość to mnie trochę pociąga. Chciałabym się tak poczuć.
No dobra, to idziemy.
Dobra, to spróbujmy.
O, cześć dziewczyny!
O, cześć, cześć.
Fajnie, że jesteście.
Cześć, Marzenko.
Chodźcie szybko, bo już się zaczyna.
Ale gdzie siadam?
No chodźcie tutaj, siadajcie. Zapraszamy. Macie dobre miejscówki na początku, więc myślę, że będzie Wam wygodniej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej i będę prowadził REO, czyli Rekolekcje Ewangelizacyjne Odnowy w Duchu Świętym. Całe rekolekcje trwają 10 tygodni i prowadzą do osobistego spotkania z Chrystusem. Teraz posłuchajcie, jak spotkanie z Jezusem odmieniło życie Magdy. A teraz posłuchajcie, jak spotkanie z Jezusem odmieniło życie Magdy.
Mam na imię Magda. Kiedyś byłam osobą zrzędliwą, kłótliwą, zgryźliwą, smutną. Byłam samotna, wydawało mi się, że nikt mi nie chce pomagać. I przyszłam na takie rekolekcje REO, jak wy dzisiaj jesteście. I wtedy spotkałam Pana Jezusa. Od tej pory moje życie całkowicie się zmieniło. On towarzyszy mi każdego dnia, pomaga mi w najtrudniejszych sytuacjach, w najtrudniejszych chwilach, przeprowadza mnie przez nie i razem z Nim coraz śmielej idę, kroczę w kolejny dzień. Stałam się radosna, szczęśliwa, nawet znajomi mówią, że jakaś taka uśmiechnięta jestem.
Tak, no to właśnie tak to było, więc fajnie. Dziewczyny, przyjdziecie za tydzień?
<clears throat> Zastanowimy się, ale fajnie było, dziękuję.
O, przyjdźcie, kochane, do zobaczenia.
Na razie.
No jak Ci się podobało?
No bardzo mi się podobało to, co Magda mówiła, no takie mocne, poruszające, w sumie takie, no, prawdziwe.
No, mnie też się mega podobało i powiem Ci, że chciałabym, żeby moje życie tak się zmieniło.
Podobało mi się.
Nie? To co? Jaka decyzja? Przychodzimy następnym razem?
No ja przyjdę.
Ja też.
Dziś Bóg chce powiedzieć wam coś w szczególny sposób. Posłuchajcie i otwórzcie się na to, co będzie się działo.
Czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Ukochałem cię odwieczną miłością, dlatego też zachowałem dla ciebie łaskawość. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. Mówi Pan, który ma litość nad tobą.
Czy Bóg aż tak mnie kocha? Cześć!
O, cześć, cześć.
Cześć! Cześć, dobrze Cię widzieć.
Cześć, cześć.
No jak tam, powiedz?
A dobrze, dobrze. Powiem, że jestem wdzięczna Marzence, że się podzieliła, powiedziała to brawo. Właściwie.
Byłyśmy, widzisz, udało się, super. Ja też uważam, że to była idealna decyzja, nie?
No i tyle rzeczy się zmieniło.
No.
Takich ważnych.
Ja Ci powiem, że ja poczułam taki spokój. Naprawdę nie myślałam, że można takich rzeczy doświadczyć w kościele. Naprawdę, to no szok. Ale piękne, prawda?
A ja jestem zdziwiona, że tam byli normalni ludzie i że tam właściwie można odpocząć.
No. No.
I tak, że tyle czasu mi to zajęło, żeby tam trafić. Ale jestem wdzięczna, że ona się przyznała i że się podzieliła tym z nami.
No. Wiem, ale już jesteśmy tam, prawda?
Super.
Super, ja też jestem szczęśliwa.
No i wiesz co, w ogóle ci miałam ostatnio powiedzieć, że moja mama się jakoś dziwnie zachowuje. Nie wiem, o co chodzi. Jest jakaś bardziej radosna niż zawsze. Obudziła mnie wczoraj o 6 i całe śniadanie zrobiła. Tańczyła w ogóle w kuchni. Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Że to jest oczywiście zmiana na dobre, ale <laughs> dziwne trochę, szczerze ci powiem.
Cześć, córcia!
Oj, <laughs> dobra, muszę kończyć.
Córcia, cześć! Cześć, córcia!
Cześć.
Z kim rozmawiałaś?
Z Julką.
No i co tam? Co tam u niej? A co u ciebie?
Wszystko w porządku,
Cześć, kochanie.
a u ciebie? Co się z tym dzieje, że jesteś taka radosna?
Wszystko dobrze. Ja wiem. Jakoś taka jestem radosna. Może dlatego, że byłam na Reo?
Film został przygotowany przez Wspólnotę Odnowy w Duchu Świętym La Salette i jest oparty na faktach. Imiona bohaterów są fikcyjne i zostały zmienione na potrzeby filmu. Jeśli chcesz przeżyć i doświadczyć podobnej przemiany, to zapisz się już dziś na REO. Szczegóły w opisie filmu.